Cześć, jesteś administratorem Postgresa. Na tym spotkaniu porozmawiamy o Twoich zadaniach jako administratora. O czym będę mówiła? Przypomnę Ci, kim jest administrator bazy danych, jakie są jego zadania. Opowiem o sterowaniu serwerem oraz omówię kilka poleceń systemowych. Kim jesteś i za co jesteś odpowiedzialny? Jako administrator bazy danych odpowiadasz za całokształt zadań związanych z pracą systemu zarządzania bazą danych i konkretnej bazy. Pracujesz w określonym środowisku. Do Ciebie należy dbanie o system operacyjny, system zarządzania bazą danych, bazę lub bazy danych, oprogramowanie klienckie, a także o sieć. Jakie są Twoje zadania? Musisz utrzymać działanie systemu, czyli zapewnić ciągłość działania. Czy wiesz, że właśnie ciągłość działania systemu wyznacza jego klasę dostępności? Poważna firma zmierza do co najmniej piątej klasy. Co to oznacza? To nic innego jak procent dostępności Twojego systemu w ciągu roku. Jeśli chcesz osiągnąć 5 dziewiątek, to serwer działa i jest dostępny przez 99,999% czasu. W tabelce widzisz, że może nie działać tylko przez 5 minut w ciągu roku. Marzenie każdej firmy. Zobacz, przez jak długi czas nie ma dostępu do systemu pierwszej klasy. Prawie 35 dni w roku. Ty organizujesz dostęp do bazy, ty jako administrator zapewniasz bezpieczeństwo i poprawiasz efektywność, dbasz o kopie zapasowe, umiesz poradzić sobie podczas awarii, w skrócie konfigurujesz i konserwujesz system. Zatrzymajmy się nad tymi zadaniami i omówmy je trochę bardziej szczegółowo. Na czym polega sterowanie serwerem? Administrator go uruchamia, zatrzymuje i monitoruje. Umożliwiasz dostęp tylko zdefiniowanym użytkownikom. Możesz ich zablokować, wyciąć im sesję, administrujesz też logami. Twoim zadaniem jest też zarządzanie danymi. Tworzysz i usuwasz bazy danych, robisz backupy, czyli kopie zapasowe, w razie potrzeby odtwarzasz po awarii. Zarządzasz też pamięcią i zasobami. Aktualizujesz wersję serwera i archiwizujesz dane. Jesteś także administratorem kont użytkowników. Tworzysz je, usuwasz, modyfikujesz, dbasz o dobre ustawienie praw dostępów i przede wszystkim ich monitorujesz. Jako administrator codziennie poznawaj najnowsze techniki zwiększania wydajności. Musisz śledzić rozwiązania najczęściej spotykanych problemów, tych związanych z bezpieczeństwem i wydajnością w szczególności. Dokładnie czytaj dokumentację, aby nie umknęło Ci nic podczas zarządzania konfiguracją. Monitoruj swoją bazę.
Przypomnij sobie, jak zatrzymać i uruchomić serwer. Uruchomienie serwera bazy danych, systemctl start PostgreSQL albo etc init d PostgreSQL start. Pamiętaj, że rozłączy to wszystkie połączenia, jakie będą podpięte w danym momencie do bazy. Klaster nie poczeka na rozłączenie się użytkowników ani nie pozwoli im dokończyć aktualnie wykonywanej operacji. Aby sprawdzić, czy port jest otwarty, czy nie, możesz skorzystać z narzędzia Nmap do skanowania portów. Jakie mamy dostępne opcje sterowania? Start, czyli uruchamianie serwera bazy danych, stop to zatrzymywanie serwera bazy danych, restart restartowanie, force reload wymuszenie ponownego załadowania serwera, status to wyświetlenie informacji o statusie serwera. Alternatywnie, ale z poziomu użytkownika Postgres możesz zatrzymać i uruchomić klaster takimi komendami pgctl. Ten sposób zatrzymywania będzie czekać aż na rozłączenie się użytkowników, ale nie pozwoli na podpinanie nowych sesji. Z opcją Fast, szybko, rozłączysz wszystkie sesje i wyłączysz serwer szybko, czyli zamkniesz klaster w podobny sposób, jakbyś po prostu odłączył prąd serwera. Zastanów się, czy chcesz czekać na zakończenie sesji użytkowników, czy nie. Przetestuj to na swoim serwerze Postgresa jako root. Ja to wykonywałam 4 października, to jest rzut ekranu z mojego systemu. Wykonaj to jako użytkownik Postgres. Utwórz użytkownika bazodanowego dla jednego z kont w systemie. Zauważ, że nie musisz tego robić w konsoli PSQL, możesz użyć poleceń systemowych. Najwygodniej utworzyć użytkownika o nazwie pokrywającej się z nazwą konta w systemie Linux. Create user Adam, bo mamy takie konto linuxowe. Utwórz pierwszą bazę danych. Możesz z konta użytkownika Adam i połącz się z utworzoną bazą danych. Przypomnij sobie, że obok komend języka SQL Postgres oferuje wiele poleceń uruchamianych z poziomu systemu operacyjnego. Polecenia te mogą być plikami binarnymi lub skryptami opakowującymi, wrapperami w Perlu. I teraz jakie mamy polecenia systemowe? PSQL już znasz. Jest to narzędzie wiersza poleceń PostgreSQL. Create user, drop user do tworzenia i usuwania użytkowników. Create DB i drop DB do utworzenia i usuwania bazy danych. PG dump i dump all do tworzenia kopii zapasowych albo jednej bazy danych, albo wszystkich.
Restore do odtwarzania bazy danych, config do informacji o wersji instalacji Postgresa, reindeksacja bazy danych i vacuum do odzyskiwania pamięci i analizy bazy danych. Poczytaj dokumentację. O tworzeniu kopii zapasowych, odtwarzaniu po awarii, replikacji będziesz się uczył na jednym z kolejnych spotkań. Będzie też rozdział o rolach. Teraz Twoim zadaniem jest research sieci i dokumentacji. Powodzenia!